Tak.
Uważajcie.
Cargo się zawija, PKP Cargo się zawija, nawet z giełdy go usuwają nagle, ale proszę, proszę, parę dni wcześniej dowiedzieliśmy się, że wchodzi ukraiński przewoźnik kolejowy, a teraz się dowiadujemy, że ten przewoźnik...
A teraz uważajcie. A teraz uważajcie, kontrwywiad nam doniósł, bo nikt na to uwagi nie zwraca, my też nie. Wybory były w październiku. Władza nowa przyszła, tak? Szef PKP, Karnowski, tak mu jest?
Nie, on jakoś chyba inaczej miał.
Jak się nazywa? Też bardzo ciekawy, bo Karnowski.
Nie.
No Karnowski. Żyd, że z kilometra go zobaczysz. Kurwa, Żyd kolejarz. To jest taki sam dowcip jak Żyd górnik.
Ja pierdolę.
No Żyd, że po prostu powinien dostać żydowską Nagrodę Nobla za żydostwo swoje. Uważajcie ludzie.
O ja pierdolę.
Uważajcie ludzie.
O faktycznie.
Bo jak już tak mówisz, ja pierdolę, to faktycznie to musisz pokazać Żyda. Pokaż Żyda.
Ja nie wiem, czy on jest Żydem, ale...
No jak nie jest Żydem, jak kurwa wszyscy mówią, że jest Żydem w internecie, no.
Ale wygląda normalnie jak nastojaści Żyd.
Jak Żyd. No. No tu nie, nie, pokazuj go uśmiechniętego. Pokaż go tak, jak zrobił sobie zdjęcie poważne.
To?
No to też już jest lepsze, tak. A tam było takie, co powiedziałeś o kurwa mać. To jest człowiek, który rządzi polskimi kolejami. O, to jest zdjęcie. I teraz uważajcie, ludzie. 29 grudnia tamtego roku. O, to jest Rebe Karnowski. Proszę bardzo.
Tego nie wiemy, ale...
29 grudnia on wchodzi w skład rady nowej zupełnie spółki, która wypierdala właśnie cargo.
Ukraińskiej, tak jest.
Szef! I to uważajcie, w konkursie, tajnym konkursie wybranym przez władze ukraińskie. Wystarczy, to nie są żadne tajne wiadomości. Gdzie jesteście kolejarze? Mój dziadek był kolejarzem, mój pradziadek był kolejarzem, mój prapradziadek był kolejarzem od strony matki.
Firma nazywa się Ukrzaliznycia. Państwowe Ukraińskie Przedsiębiorstwo Kolejowe. Jest monopolistą w zakresie przewozów kolejowych na Ukrainie. 30 czerwca 23 zarejestrował w Polsce spółkę Ukrainian Railways Cargo Poland, który ma być ukraińskim, europejskim operatorem łączącym transport między Ukrainą a krajami europejskimi. Także jak zwykle Polacy chuja dostają w dupę.
Czyli nasze cargo jeszcze funkcjonowało, a szef cargo już 29 grudnia został zaproszony do Rady Naczelnej, Nadzorczej, czy jak ona się tam nazywa, spółki, która będzie konkurencyjną, tak? Firmy, która będzie konkurencyjną dla polskiego cargo, czyli polskie cargo poszło w pizdu.
Bo PKP Cargo złożyło już do sądu wniosek o otwarcie postępowania sanacyjnego.
Sanacyjne, czyli niby ozdrowieńcze. Gówno prawda, żadne sanacyjne. Tragedie wielu tysięcy ludzi. Cargo to jest nerw państwa. Nerw państwa. Miał być taki piękny program.